Szczęść Boże, Agnieszka Kowalek, witam serdecznie i zapraszam na poranne wydanie Informacji Dnia. Prezydent Andrzej Duda wraz z małżonką wezmą udział w uroczystości z okazji Narodowego Dnia Pamięci Polaków ratujących Żydów pod okupacją niemiecką. Uroczystości odbędą się w Markowej na Podkarpaciu.
Tegoroczne obchody będą miały wyjątkowy charakter. Swoją działalność zainauguruje bowiem Komitet Obchodów Towarzyszących Beatyfikacji Rodziny Ulmów. Celem komitetu będzie między innymi utrwalenie pamięci o Polakach ratujących Żydów podczas drugiej wojny światowej. dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Niemcy zamordowali w Markowej rodzinę Ulmów, Józefa i Wiktorię oraz ich dzieci wraz z ukrywającymi się u nich Żydami. Dlatego właśnie dziś obchodzony jest Narodowy Dzień Pamięci Polaków ratujących Żydów pod okupacją niemiecką. Dzień Pamięci ustanowiono w dwa tysiące osiemnastym roku z inicjatywy prezydenta Andrzeja Dudy. Ważne miejsca pamięci historycznej związanej z Polakami, którzy ratowali Żydów w trakcie drugiej wojny światowej, znajdują się w Toruniu. To kaplica pamięci w sanktuarium pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i świętego Jana Pawła drugiego, a także znajdujący się tuż obok Park Pamięci. W toruńskim sanktuarium uroczystości związane z Narodowym Dniem Pamięci zaplanowano na niedzielę na godzinę dwunastą.
Niebawem ma powstać Wyższa Szkoła Straży Granicznej w Koszalinie, poinformował minister spraw wewnętrznych i administracji Mariusz Kamiński. Nabór ma ruszyć w październiku. Wyższa Szkoła Straży Granicznej w Koszalinie ma być trzecią szkołą podległą M S W I A, obok Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie i Szkoły Głównej Służby Pożarniczej w Warszawie.
Rozpoczynamy drogę, ale bardzo szybką i konkretną drogę do powołania trzeciej wyższej uczelni dedykowanej funkcjonariuszom Straży Granicznej. Podpisujemy z panem ministrem list intencyjny, mamy przygotowany projekt ustawy, mamy przygotowaną koncepcję powołania tej wyższej szkoły. Chcemy, żeby projekt ustawy trafił jeszcze przed świętami wielkanocnymi do Sejmu, żeby szybko został przyjęty przez parlament.
Mówił minister spraw wewnętrznych i administracji Mariusz Kamiński. Minister edukacji i nauki Przemysław Czarnek podkreślał, że Straż Graniczna wykonuje niezwykle skomplikowaną służbę, która wymaga specjalistycznych kompetencji.
Dzisiaj, jak wszyscy wiemy, te zadania Straży Granicznej skomplikowały się jeszcze bardziej i trzeba mieć świadomość tego, że najbliższa przyszłość to Rzeczywiście rzeczywistość, która będzie wymagała od funkcjonariuszy Straży Granicznej wyjątkowych umiejętności, kompetencji. Musi być ujednolicony ten system szkolenia i musi powstać Wyższa Szkoła Straży Granicznej, która będzie przygotowywała znakomite kadry Straży Granicznej na najbliższą przyszłość.
Powołanie Wyższej Szkoły Straży Granicznej w Koszalinie to wyraz wdzięczności dla funkcjonariuszy tej formacji.
Decyzja o powołaniu tej uczelni jest z naszej strony formą uznania, wielkiego uznania, jaką rząd darzy Straż Graniczną w kontekście realizacji niezwykle ważnych zadań państwowych, jakie Straż Graniczna wykonuje. Jest formą podziękowania dla funkcjonariuszy Straży Granicznej za wzorcowe, wzorowe wypełnianie zadań związanych z obroną naszych granic.
Odpowiedzialny za dalsze prace nad powołaniem Wyższej Szkoły wiceminister spraw wewnętrznych i administracji Paweł Szefernaker wyjaśnił, że na pierwszym etapie rozwoju uczelni prowadzone będą studia na kierunku bezpieczeństwo granicy państwowej.
Let's go, man.
Na pierwszy semestr zostanie przyjętych co najmniej czterdzieści osób. W dalszej perspektywie planowane są studia drugiego stopnia, podyplomowe oraz inne kierunki.
Jedna osoba. Dobra, dobra, ja sobie poradzę, no.
Uczelnia powstanie na bazie Centralnego Ośrodka Szkolenia Straży Granicznej w Koszalinie.
Ośrodek w Koszalinie dysponuje niezbędną infrastrukturą do uruchomienia uczelni wyższej, ale zważywszy, że liczba studentów z roku na rok będzie się powiększała, to niezbędne jest przygotowanie dodatkowej bazy logistycznej na potrzeby studentów. Straż Graniczna już pracuje nad przygotowaniem planu inwestycyjnego na kolejne lata, tak aby ta cała infrastruktura potrzebna do funkcjonowania dużej, wyższej uczelni w przeciągu najbliższych lat także została utworzona.
Obecnie baza dydaktyczna w koszalińskim ośrodku to ponad czterdzieści sal dydaktycznych, ale też inne obiekty jak pływalnia, symulatory dachowania, okrętu patrolowego oraz nowoczesna strzelnica.
Co się dzieje? Because, you know, no driver here. And plus ten tolerance, so actually uh, hundred fifty is uh, still got shelter, and our colleagues, our staff also deployed somewhere in Europe.
Uczelnia będzie skierowana do trzech grup docelowych, mówił komendant główny Straży Granicznej generał dywizji Tomasz Praga.
Pierwszą grupę będą stanowili absolwenci szkół średnich z klas o profilu Straż Graniczna. Drugą funkcjonariusze pełniący służbę, którzy są zobowiązani do pod, pod, podciągnięcia swoich, podwyższenia swoich kwalifikacji. I te dwie grupy będą studiowały za darmo. Tutaj koszty poniesie sama formacja, jaką jest Straż Graniczna.
Trzecią grupą docelową będą studenci, którzy będą napływać z zewnątrz i dla nich studia będą odpłatne. Absolwenci studiów pierwszego stopnia otrzymają tytuł zawodowy licencjata, czyli zdobędą wyższe wykształcenie oraz stopień młodszego chorążego Straży Granicznej. Nabór na uczelnię ma rozpocząć się pierwszego października, a pierwszy semestr nauki w lutym przyszłego roku.
Deweloperzy budują coraz mniej mieszkań. Do nowych inwestycji zniechęcają ich między innymi rosnące ceny materiałów budowlanych. Tymczasem w Polsce brakuje nawet dwóch milionów mieszkań.
Własne mieszkanie to marzenie wielu Polaków. Niestety kryzys związany z agresją Rosji na Ukrainę wstrząsnął rynkiem mieszkaniowym. Jak podaje Główny Urząd Statystyczny, deweloperzy ostrożnie podchodzą do planowania nowych inwestycji.
Liczba mieszkań, których budowę rozpoczęto w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, spadła o trzydzieści dziewięć i cztery dziesiąte procent rok do roku, a miesiąc do miesiąca wzrosła o czternaście i pół procent.
Wiceprezes Polskiego Związku Firm Deweloperskich Konrad Płochocki nie ma wątpliwości, że rynek mieszkaniowy jeszcze długo nie powróci do stanu z ubiegłych lat.
Ten spadek w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nadal będzie się pogłębiał. Na cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok no, my zakładamy, że rozpoczniemy istotnie mniej mieszkań niż rozpoczęliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
A w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Polsce rozpoczęto o jedną trzecią inwestycji mieszkaniowych mniej niż w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Wysokie ceny mieszkań wynikają między innymi z rosnących cen materiałów budowlanych. Te w lutym rok do roku podrożały średnio o dwadzieścia procent. Do tego dochodzą rosnące koszty pracy i drożejące kredyty inwestycyjne. To zniechęca deweloperów do rozpoczynania nowych budów.
Musimy mierzyć się z kilkunastoma procentowa-, procentami oprocentowania rocznego. Firmy nie rozpoczynają nowych budów, bo kiedy policzą te bardzo wysokie koszty, a z drugiej strony oczekiwania klientów, że no, na pewno nie będzie drożej, a najlepiej, żeby było taniej, to faktycznie biznesplany tego nie wytrzymują.
Ekonomista Mariusz Kękuś zaznacza, że niższy popyt wpływa na spadek cen mieszkań.
Dwa ostatnie kwartały dwa tysiące dwudziestego drugiego roku spowodowały no, niewielki, ale jednak spadek cen mieszkań, zatrzymanie się tego trendu, który obserwowaliśmy wcześniej, gdzie cały czas te ceny mieszkań rosły.
Popyt na rynku mieszkań hamują także wysokie raty kredytów i niska zdolność kredytowa Polaków. Według Biura Informacji Kredytowej w lutym udzielono o ponad połowę mniej kredytów hipotecznych niż przed rokiem. Wartość kredytów spadła o prawie sześćdziesiąt procent.
Wysokie stopy procentowe są, jest hamujące, ludzie nie chcą spłacać wysokich stóp. W drugiej części roku liczymy na to, że się będą stopy procentowe obniżały.
Mówi wiceminister rozwoju i technologii Piotr Uściński. Polakom planującym zakup własnego M pomóc ma rządowy projekt ustawy wprowadzającej dwuprocentowy kredyt na mieszkanie.
Liczymy na to, że ta produkcja również w zakresie mieszkań ruszy, dlatego że przygotowaliśmy dobry program Pierwsze Mieszkanie, który pobudzi to Zainteresowanie zakupem mieszkań.
W połowie kwietnia projekt trafi do prac Sejmu. Jeszcze w tym roku z programu skorzysta dziesięć tysięcy osób. Dla porównania w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku udzielono ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy kredytów hipotecznych. Analitycy banku P K O B P przewidują, że program może mieć wpływ na ceny mieszkań.
Do momentu wejścia w życie regulacja osłabi popyt kredytowy. Po uruchomieniu programu zainteresowanie nim może wzmocnić popyt przy malejącej podaży, co ożywi trendy wzrostowe cen mieszkań.
Ekonomista doktor Bartosz Michalski zaznacza, że rata kredytu pomimo niższego oprocentowania wciąż będzie dla niektórych Polaków sporym obciążeniem.
Byłaby około dwa i pół tysiąca do dwóch przecinek osiem tysiąca złotych. To jest wciąż, wciąż dużo, uwzględniając nie tyle przeciętne zarobki w Polsce, ale ich medianę i także sytuację ludzi młodych wkraczających na rynek pracy.
Rządowy program kredytowy ruszyć ma z początkiem lipca.
Prezydent Ukrainy zwrócił się do europejskich przywódców. Mówił, że wspólnie można uwolnić Ukrainę od rosyjskiego zła jeszcze w tym roku. Nie może być zawahania, bo wówczas, jak dodał Wołodymyr Zełenski, wojna potrwa lata. Prezydent Ukrainy, zwracając się do unijnych przywódców, mówił, że jeśli teraz się zawahają, wojna potrwa lata.
Хай кожна зустріч, кожна дискусія, кожен день нашої спільної роботи наближає повернення миру, наближає звільнення нашої землі, всієї Європи від російського зла.
Niech każde spotkanie, każda dyskusja, każdy dzień naszej wspólnej pracy przybliża powrót pokoju, przybliża uwolnienie naszej ziemi i całej Europy od rosyjskiego zła.
Якщо Європа буде зволікати, зло може встигнути перегрупуватись і налаштуватись на роки, роки війни.
Jeśli Europa będzie się wahać, zło może mieć czas na przegrupowanie się i przygotowanie przez lata wojny. Jest w waszej mocy, aby temu zapobiec.
У ваших силах не допустити цього.
W naszej wspólnej mocy jest uwolnienie Ukrainy od rosyjskiej agresji w tym roku.
У наших з вами спільних силах звільнити Україну від російської агресії вже цього року.
Wołodymyr Zełenski po raz kolejny wskazywał, jak bardzo potrzebne jest Ukrainie uzbrojenie.
Попри те, що кожна година на полі бою має значення, затягування із постачанням далекобійних ракет для України вже значне.
Pomimo tego, że każda godzina na polu bitwy ma znaczenie, opóźnienie w dostawach rakiet dalekiego zasięgu jest już znaczące dla Ukrainy, a to nie pozwala nam odepchnąć pozycji rosyjskich terrorystów, w szczególności z Chersonia, Zaporoża i innych miast, które są nieustannie ostrzeliwane przez rosyjskie pociski dalekiego zasięgu.
І це не дає нам можливості відкинути позиції російських терористів, зокрема від Херсону, від Запоріжжя, інших наших міст, які постійно обстрілюються російськими далекобійними ракетами.
W kontrolowanej przez Kijów części obwodu chersońskiego ponad pięćdziesiąt wsi jest prawie całkowicie zniszczonych przez rosyjskie wojska, poinformował prezydent Ukrainy. Wołodymyr Zełenski wskazał, że sankcje wobec Rosji muszą zostać rozszerzone. Zwlekanie z nimi jest coraz bardziej niepokojące, dodał.
Жодного навіть натяку на затягування санкційних рішень бути не може, і тим більше не може бути і розмивання санкцій, особливо під маніпулятивним прикриттям продовольчої безпеки.
Nie może być mowy o opóźnieniu decyzji o sankcjach. Co więcej, nie może być mowy o rozmyciu sankcji, zwłaszcza pod manipulacyjną przykrywką bezpieczeństwa żywnościowego. Silne sankcje to bezpieczeństwo, osłabienie sankcji to zaproszenie do nowych kryzysów, w tym kryzys żywnościowy.
Сильні санкції – це безпека, ослаблення санкцій – це запрошення, запрошення до нових криз, зокрема і продовольчих.
Prezydent Ukrainy podkreślał, jak ważne są współpraca i czas w drodze do zwycięstwa Ukrainy.
Якщо у нашій з вами співпраці Не буде зволікань чи стагнації.
Jeśli w naszej współpracy nie będzie opóźnień i stagnacji, jeśli nasze wysiłki będą zdecydowanie skierowane na zwycięstwo Ukrainy, to zwycięstwo będzie już w tym roku.
Якщо наші з вами сили будуть рішуче спрямовані на українську перемогу, то і перемога буде вже цього року.
Liczy się czas, nie tylko miesiące i tygodnie, ale i dni.
Час має значення і не тільки місяці і тижні, але й дні.
Tym więcej istnień ludzkich ratujemy.
І чим швидше ми з вами спільно діємо, тим більше життів рятуємо.
Przez ponad rok wojny na pełną skalę nasza współpraca stale się rozwijała.
А за понад рік повномасштабної війни наша з вами співпраця постійно наростає.
Czy między naszymi krokami było destrukcyjne opóźnienie? Tak było, ale wciąż zmierzaliśmy do wspólnego celu.
Чи було деструктивне затягування між нашими кроками?
Byliśmy pracując razem, aby powstrzymać rosyjski terror.
Було, але все ж ми йшли до спільної мети, ми з вами діяли, щоб зупинити російський терор.
Prezydent Ukrainy mówił, że nie można pozwolić na to, by opóźniało się zbliżenie Ukrainy z Unią Europejską i NATO. Ukraina, jak dodał, jest gotowa już w tym roku rozpocząć negocjacje akcesyjne w sprawie członkostwa w Unii. Zełenski po raz kolejny nawiązał do idei zorganizowania międzynarodowego szczytu dotyczącego ukraińskiej propozycji pokojowej. Ukrainą kończymy poranne wydanie informacji dnia. Kolejne wydanie o dziesiątej. Zapraszam. Dobrego piątku. Do zobaczenia.